Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. Dochodzi koniec roku i moje ostatnie zakupy w listopadzie. Został jeszcze jeden miesiąc, cały grudzień na jakieś małe zakupy. Z racji końca roku, zbliżających się świąt, na pewno coś jeszcze zostanie do kolekcji dokupione. Dzisiaj chciałem przedstawić australijską kookaburrę, trzydziestą rocznicę wydania monety. Moneta na swoim awersie przedstawia wizerunek kookaburry z monety z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, czyli z pierwszego roku wydania tej monety. Mamy tutaj także portret królowej Elżbiety drugiej, napis Australia oraz nominał jeden dolar. Warto tutaj wspomnieć, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym moneta kookaburra miała nominał pięciu dolarów. Na rewersie tej monety mamy kolejny wizerunek kookaburry z napisem właśnie trzydziesta rocznica, z podaną wagą monety jednej uncji oraz czterodziewiątkowego, czterodziewiątkowej próby srebra. Od dwa tysiące siedemnastego roku srebrne kookaburry są właśnie wybijane w próbie czterech dziewiątek. Przed rokiem dwa tysiące siedemnastym była to próba trzydziewiątkowa. Kookaburry są wybijane, przynajmniej ta moneta, w nakładzie pół miliona egzemplarzy oraz od dwa tysiące dziesiątego roku są już wybijane w trzech wagach. Jest to waga jeden kilogram, dziesięć uncji oraz jedna uncja. Co roku wizerunek tej monety się zmienia. Niestety nie jestem w stanie zaprezentować, jak to było w latach poprzednich, ponieważ jest to moja pierwsza kookaburra, początek tak naprawdę tej serii monet, którą zaczynam zbierać. Zakupiłem ją tak trochę jako eksperyment wraz z dwoma innymi monetami, które będą także niedługo na kanale omówione. Jeżeli chodzi o tą monetę, moim zdaniem jest wykonana naprawdę bardzo ładnie, starannie, nie widać żadnych elementów, które miałyby jakiś zły wpływ na wartość tej monety. Naprawdę jest wykonana w bardzo wysokiej technologii.
Aż chciałbym zobaczyć matrycę wybijania tej monety, ponieważ tutaj piórka są bardzo pięknie odwzorowane na tym ptaku. Mamy tutaj wizerunek ptaka siedzącego na dachu, jak możemy się domyślić, i zachodzące słońce oraz promienie. Tu, gdzie jest rant z napisem, mamy stempel lustrzany. Jest to tak naprawdę połączenie stempla lustrzanego ze stemplem zwykłym. Na awersie monety mamy zastosowaną tą samą technologię oraz tutaj wszystkie napisy są w stemplu lustrzanym. Moim zdaniem moneta bardzo fajna, warta uwagi. Cena jest bardzo duża, bo około dziewięćdziesiąt złotych jak za jedną uncję srebra to jest bardzo dużo. W momencie nagrywania tego filmu uncja srebra to jest około sześćdziesiąt siedem złotych w czystym kruszcu na giełdzie. To by było na tyle o australijskiej kookaburrze. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!